Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj z okazji 1 kwietnia przegląd wiadomości absurdalnych z Rise of Kingdoms. Witam z tej strony Snow i dzisiaj odcinek specjalny i mówię od razu na wstępie, że to oczywiście odcinek z okazji Prima Aprilis. Ja to święto bardzo lubię od dziecka, lubiłem kawały i tak dalej i wkręcać ludzi, nawet lubiłem w serwisach informacyjnych, czy tam czasem coś przeczytać, jakąś idiotyczną informację. Wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo fajne, ale myślałem, żeby nagrać ten odcinek w takiej formie, żeby nagrać go jakby na poważnie, ale szczerze powiedziawszy boję się, że niektórzy by obejrzeli ten odcinek i pomyśleli, o, rzeczywiście, i zaczęli robić jakieś tam głupoty, więc naprawdę wolę tego nie robić, chociaż podejrzewam, że po miniaturze niektórzy, co w ogóle nie oglądają odcinków, tylko oglądają miniatury, możliwe, że popełnią jakieś głupie błędy albo napiszą jakieś ciekawe komentarze, bo a no tak, cóż, tak ludzie często robią, tak, nie oglądają do pełnego odcinka, albo gdzieś tam przewijają początek, także myślę, że to absolutnie jest możliwe, ale na samym wstępie mówię, że tak jest. Zachęcam też Was do zabawy, jestem ciekawy, co ciekawego wymyślilibyście z okazji tego odcinka, a ja tutaj zapodam kilka moich pomysłów, które, no i jestem ciekawy, jak myślicie, czy gdybym je zapodał w takiej właśnie formie typowego jakiegoś tam newsa, czy coś w tym stylu, czy udałoby mi się niektórych z Was nabrać? Myślę, że byłoby ciężko bardzo, bo to na pewno nie byłoby moim zamiarem. Tutaj myślę, że źle bym się czuł, gdybym rzeczywiście kogoś wkręcił, wiecie, ktoś później zrobiłby jakąś totalną głupotę ze względu na to, że zobaczył mój odcinek z Prima Aprilis, także takie aż wkręty to w sumie nie są moją rzeczą. Ja lubię robić żarty, ale takie totalnie, wiecie, które nie niosą za sobą żadnych niemiłych konsekwencji przez dłuższy czas. No to zaczynamy od pierwszej informacji. Moi drodzy, nowa kawaleria, już wiemy, kto to będzie, tak? To będą dowódcy, którzy będą Mongołami, będzie też nowa cywilizacja związana właśnie z kawalerią i ta kawaleria, o czym się dowiadujemy, będzie strzelała z dystansu, czyli będziemy mieli oddziały, które normalnie będą wyglądały jak kawaleria, tak? Będą to oddziały, powiedzmy, kawalerii. Tutaj sobie wybiorę jakiegoś dowódcę, niech to będzie Newski. I zobaczcie, kawaleria oczywiście normalnie porusza się szybko, do tego będzie mogła w trakcie jazdy strzelać dystansowo, tak jak to mieli właśnie, powiedzmy historycznie Mongołowie, tak, czyli byli w stanie jednocześnie jeździć konno i jednocześnie strzelać z łuku, zresztą myślę, że nie tylko oni, i będzie taka opcja dla kawalerii, dla tych nowych dowódców, którzy wyjdą, będą strzelali z dystansu. Myślę, że to będzie nowa meta w polu, bo będzie można było szybko podejść, wystrzelać i uciec z pola, także myślę, że te nowe jednostki są już takie bardzo podobne w Call of Dragons, będą naprawdę bardzo ciekawe i tutaj jestem naprawdę super, czekam, szkoda tylko, że mam bardzo mało złotych rzeźb, żeby zainwestować w tych dowódców, bo na pewno bym chciał nimi zagrać. Szkoda, że zainwestowałem teraz w te normalne ataki dystansowe, bo wydaje mi się, że one będą bezużyteczne, ci dowódcy z inżynierii, w momencie, kiedy będziemy mogli strzelać dystansowo po prostu naszą kawalerią. Kolejna informacja jest taka, że w końcu stanie się to, na co wszyscy czekali, czyli będziemy mogli zdjąć sobie złote rzeźby, które zainwestowaliśmy w niektórych z naszych dowódców. No i to jest naprawdę świetna informacja. Będzie można dostać z powrotem złote rzeźby za to, że na przykład wymaksowaliście sobie Ramzesa, albo z mojej strony na przykład, że to był Cyrus, w którego zainwestowałem i zobaczcie, tutaj mam 622 złote rzeźby i informacja jest taka, że będziemy mogli dostać za 10 złotych rzeźb, które zainwestowaliśmy, dostaniemy jedną, więc ja będę mógł tutaj 62 złote rzeźby wziąć sobie za Cyrusa. Myślę, że to i tak jest całkiem niezła inwestycja dla mnie, bo praktycznie Cyrus mi jest totalnie niepotrzebny i w końcu będę mógł sobie wymienić te 60 złotych rzeźb, będę mógł na coś innego zainwestować. Czy będę robił to z innymi dowódcami? Całkiem możliwe. Być może, że zamienię sobie też Trajana. Tutaj miałbym 52 złote rzeźby, także naprawdę spoko, że będzie można sobie niektórych dowódców powymieniać i te złote rzeźby jakoś inaczej użyć. Coś, co jest niesamowicie zaskakujące, to to, że Charlamagne, wyobraźcie sobie, jest nową metą, jeśli chodzi o walkę w polu. Okazało się, że umiejętność ta, którą ma tutaj, że oddział tego dowódcy na mapie za każdym razem, gdy zostanie trafiony, ma 10% szans na zyskanie osłony pochłaniającej obrażenia na 4 sekundy w wysokości 1000. W momencie, kiedy częściej atakuje nas Liucze i mamy tego dowódca, okazuje się, że Karol Wielki, czyli Charlamagne inaczej zwany, jest niesamowity, bardzo tankowny, przyjmuje obrażenia i teraz naprawdę jest okazja, żeby go wymaksować, żeby w końcu zacząć używać tego dowódcę. To bardzo ciekawe, jaka spotkała go zmiana, czy teraz będzie właśnie z tych najbardziej obśmianych dowódców Rise of Kingdoms, będzie jednym z tych, który będzie się najczęściej pojawiał w polu. Całkiem możliwe, że będzie też użyty w mobilizacji, kiedy inni go atakują, będzie miał tą dodatkową osłonę. Myślę, że tutaj może być całkiem ciekawe parowanie, na przykład Scipio, który też dostaje dodatki, kiedy mamy osłonę, więc naprawdę powrót do gry Karola Wielkiego, coś, czego się nikt nie spodziewał, a dzisiaj stało się faktem. Kolejna informacja jest bardziej osobista. Zdecydowałem się, że wyemigruję z 1071 i będę migrował na KvK2. Jak widzicie, nasze królestwo jest teraz bardzo mało aktywne. To mi przeszkadza. O, jesteśmy na ostatnim 24 miejscu. To jest fatalne, niedopuszczalne, więc czas migrować i zdecydowałem się, że wyemigruję na KvK2, bo naprawdę zależy mi na tym, żeby podbić sobie tutaj kill pointsy. Jak zobaczycie, już jestem przygotowany. Mam tutaj całkiem sporo surowców. Moje farmy też postaram się jakoś tam migrować, albo migruję na takie królestwo, gdzie będę miał bardzo dużo surowców, bo inni mi je tam po prostu wrzucą.
Mam przyspieszenia, także będę miał też czym walczyć. Myślę, że muszę tylko odświeżyć, zobaczyć sobie tych dowódców, których można używać tam na KvK2. Niektórych mam, na pewno będę używał Edwarda i Tomyrys i wielu jeszcze innych dowódców, których już dawno, dawno nie używałem, a teraz w końcu będę mógł. Będę też używał oczywiście tych ekwipunków, przynajmniej tego, co mogę. Niektóre rzeczy będę musiał sobie rozłożyć pewnie, może jakiś róg rozłożę, żeby sobie zrobić inny ekwipunek, którego mogę używać na KvK2, ale to jeszcze zobaczymy, co konkretnie będę robił. Także mój powrót na KvK2 staje się faktem. Będę tam po prostu sobie biegał. Wiem, że często mówiłem o tym, że to nie jest najlepszy pomysł, ale postanowiłem teraz sam z tego skorzystać i zobaczyć, jak to jest migrować na KvK2. Także ja migruję z 7.1, ale nie martwcie się, bo znalazłem godne zastępstwo dla siebie i osobą, która migruje na moje miejsce, będzie Yoda808, czyli olbrzymi gracz, jeden z największych, wspaniałe konto i on właśnie wyemigruje do 71 w moje miejsce. Słyszałem o tym, że chciałby po prostu zagrać na niższym seedzie, na mniejszym, spokojniejszym królestwie, no i tak się narodził pomysł, żeby wyemigrować właśnie do nas. My się oczywiście zgodziliśmy, także będziemy mieli takiego swojego super wieloryba. No mi już się niestety nie zdarzy z nim zagrać, ale myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawa opcja. Jeszcze zastanawiamy się nad kilkoma innymi wielorybami, którzy bardzo by chcieli z nami zagrać. Słyszałem, że tam Ahmed Aziz też się o nas pytał, no i Baba. Zastanowimy się, ilu się ich u nas zmieści, ale tych większych graczy, jak widzicie, tutaj będzie przybywało i chyba ja też ze względu na to może będzie jednak lepiej, kiedy się usunę, żeby oni tutaj mieli szansę wskoczyć na garnizon i na mobilizację. Kolejna informacja, myślę, zainteresuje bardzo wszystkich graczy, a jest ona taka, że będziemy mieli wszystkich dowódców dostępnych w tych paczkach dziennych, czyli będziemy mogli zainwestować wszystkich, wykupując te paczki codzienne, będzie można tam znaleźć Zygelianga, Hermana Prima, Liucze, no wszystkich, wszystkich dowódców, nawet tych, którzy co dopiero wyszli, więc myślę, że to jest naprawdę duży plus, że będziemy mogli w ten sposób też zdobywać ich złote rzeźby. A tak <laughs> szczerze, to i tak jest w sumie całkiem spoko, bo w tej codziennej ofercie specjalnej, i to już jest naprawdę, pojawił się Scipio i pojawił się Newski. <laughs> Chyba że to jest z kolei 1 kwietnia ze strony Rise of Kingdoms wrzucony, bo taka informacja też by była. Myślę, że w ogóle cokolwiek oni dzisiaj wrzucą, to weźcie sobie pod nawias tego, że mamy właśnie April Fool's Day, czyli Prima Aprilis, ale no jestem ciekawy, bo ja tego wcześniej nie zauważyłem, to jest na pewno teraz wrzucone i bym się nie zdziwił, gdyby to było Prima Aprilis. Jeśli nie, to naprawdę spoko, to jest akurat taka prawdziwa, ciekawa informacja, którą warto będzie jutro jeszcze zweryfikować. Pojawi się też nowy format KVK, KvK Farmville, tak się nazywa ten nowy format KvK i będzie on polegał na tym, że w tym formacie KvK nie będzie można walczyć w ogóle i te królestwa, które będą walczyć, będą dostawały minusowe punkty, a trzeba będzie się skupić na tym, żeby jak najwięcej wyfarmić surowców, tak? Więc tutaj będą się liczyli na pewno w tym KvK zupełnie inni dowódcy, dowódcy, którzy będą właśnie od zbioru i tu będziemy walczyć przede wszystkim na aktywność zbierania surowców. Wiem, że tam jakieś też punkty będą za zabijanie barbarzyńców, ale najbardziej trzeba będzie uważać na to, żeby czasem nie bronić jakiejś flagi, żeby czasem nie walczyć w polu. To będzie na pewno ciężkie w trakcie MGE, gdzie też trzeba będzie się skupić na zbieraniu surowców. No i właśnie taki format będzie. Myślę, że to będzie super format, jeśli chodzi o Recovery KvK. Wielu graczy na pewno prosiło o taki format, który nie trzeba by w ogóle walczyć i myślę, że niektóre królestwa będą tutaj super z takiego formatu zadowolone. No i zobaczymy, jak to jeszcze wszystko będzie dokładnie wyglądało. No i ostatnia informacja, myślę, że to będzie super informacja dla wszystkich graczy Pay to Win. Pojawi się po prostu w Rise of Kingdoms, nie, nie to kliknąć miałem, pojawi się nowa paczka, jeszcze nie mamy na razie screenów, jak dokładnie będzie wyglądała. Będzie ona dosyć droga, ponieważ będzie kosztowała 10 tysięcy dolarów, ale jeżeli tyle wydacie, to będzie to taki pakiet maksuj wszystko, czyli jeżeli wydacie te 10 tysięcy, to będziecie mieli wszystkich dowódców wymaksowanych na 60 poziomie, tylko trzeba będzie im ustawić talenty, a poza tym już wszystko będziecie mieli gotowe, także będzie taka opcja dla tych graczy, którzy często narzekali, że gdzieś tam właśnie w tym KvK2 albo dalej mają problem z wymaksowanymi dowódcami, mimo że dużo zainwestowali, więc teraz będzie taka paczka dla nich 10 tysięcy dolarów i wymaksowane wszystko od strzału. No jestem ciekawy, jak na to zareagują wszyscy gracze free to play i tak dalej, jaki to będzie miało wpływ na Rise of Kingdoms, ilu takich graczy się znajdzie, którzy rzeczywiście taki pakiet sobie wykupią. I to tyle absurdalnego biuletynu informacji z Rise of Kingdoms. Nie wydaje mi się, żeby to było jakoś specjalnie śmieszne albo ciekawe, no ale właśnie tutaj, tak jak powiedziałem, zachęcam do zabawy. Ciekawy jestem, co wy wymyślilibyście, żeby rzeczywiście kogoś wkręcić w Rise of Kingdoms. Myślę, że jako, że jeżeli nie mamy właśnie jakiegoś, nie wiem, kanału i tak dalej, to ja to bardzo lubiłem na AliCzacie swego czasu robić, tak? Czyli właśnie wpisywać jakieś bzdurne informacje albo komuś pisać, że o, tutaj możesz zdobyć jakieś specjalne nagrody i tak dalej. Niektórzy rzeczywiście później wysyłali jednostki. Dajcie znać, czy udało Wam się kogoś wkręcić, jakie ewentualnie informacje byście podrzucili, co się takiego nowego może wydarzyć w Rise of Kingdoms, takiego, co jest trochę absurdalne, ale mogłoby być prawdziwe, bo myślę, że takie żarty są tak naprawdę najlepsze, najlepiej wchodzą, najłatwiej kogoś wtedy wkręcić.
Celem mojego odcinka nie było wkręcanie jakoś specjalnie osób, ale wymyślanie różnych ciekawych opcji, które mogłyby się pojawić teoretycznie w Rise of Kingdoms. Na razie, szczerze powiedziawszy, jest to dzień jak co dzień, nic tutaj wielkiego się nie zmieniło. Z mojej strony też się nic nie zmienia, dalej jestem w 7.1, dalej będziemy walczyć tutaj na KVK, mimo że rzeczywiście te miejsce naszego królestwa jest bardzo słabe, no ale my totalnie odpuściliśmy i trening, i teraz też fortów też nie będziemy robić, także myślę, że tutaj to miejsce nam szczerze nic nie daje wielkiego. Jeśli chodzi o naszą sytuację, to jest taka sama jak była, myślę, że będzie bardzo ciężko, ale zobaczymy, co tam się konkretnie będzie działo. Także to już na pewno się okaże już w środku w KVK. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!